Witam, jako właściciel największego kanału i serwera tematyki Fortnite Ratowanie Świata chciałbym wam ogłosić nowy sezon naszego popularnego serwera Discord. Nie wiesz, co to za miejsce? Nasz serwer Discord składa się z ponad dwóch tysięcy osób aktywnie grających w Fortnite Ratowanie Świata. No i opiera się właśnie na tematyce tej gry. Znajdziecie tam najbardziej rozbudowany sklep itemów z najlepszymi legitnymi cenami. Konkursy, różne ranki oraz eventy. Nie można również pominąć naszego magazynu Legitczeków, gdzie liczy on ponad tysiąc sto dowodów na to, że warto nam zaufać. Oprócz itemów można u nas zakupić wiele różnych sposobów, typu sposób na kopiowanie, sposób na zgliczowane wytrzymałościówki, no albo sposób na powiększenie plecaka do nawet osiemset miejsca. No i wiele, wiele więcej. Każdy sposób jest przez nas stale testowany, żeby mieć pewność, że nie sprzedajemy wam skamu. Spytasz się, a co jeśli nie chcę wydawać pieniędzy? Na naszym serwerze możesz brać udział w konkursach lub możesz po prostu tradować się z innymi graczami na czacie. Chociaż jest to trochę dłuższy proces do wzbogacenia się. No tak, wspomniałem o nowym sezonie. A wiecie, jaki jest teraz miesiąc? Ta, każdy wie. Kwiecień! Co oznacza, że na naszym serwerze Discord i kanale YouTube znajdziecie wiele nowych ofert i filmów dotyczących właśnie Wielkanocy. Sezony, filmy oraz oferty będą zmieniały się co miesiąc. Czyli kwiecień to Wielkanoc, luty to były walentynki, no a czerwiec to wakacje. Będą się one zmieniały co miesiąc, więc daj suba, daj dzwoneczek, no i oczywiście wejdź na nasz serwer Discord już teraz i sam się przekonaj, dlaczego klienci wybierają akurat nasz sklep.